Cześć! Czegoś tu brakuje. O, już jest. Witam serdecznie na kanale. Dzisiaj zaczniemy nieco tajemniczo, bo zanim powiem Wam, o czym będzie ten odcinek, choć teoretycznie możecie to sobie sprawdzić w tytule, popatrzymy sobie na przykłady. Po pierwsze, you know where I'll be found when I come around.
'Cause you know where I'll be found when I come around.
Wiesz, gdzie mnie znajdziesz, wiesz, gdzie będzie mnie można znaleźć, kiedy przyjdę. Chociaż come around to taki fajny czasownik frazowy, który przy okazji oznacza też zmienić zdanie. A więc w sumie mogłoby też być wiesz, gdzie będzie mnie można znaleźć, kiedy zmienię zdanie. Choć akurat w kontekście tego, o czym będziemy dziś mówić, bardzo konkretne znaczenie tego czasownika nie jest aż tak istotne. Drugi przykład. You're gonna hear my voice when I shout it out loud.
Gonna hear my voice when I shout it out loud.
Usłyszysz mój głos, kiedy głośno krzyknę. No i może jeszcze talk to me before it's too late.
Before it's too late.
Porozmawiaj ze mną, zanim będzie za późno i after I'm gone, your earth will be free.
After I'm gone, your Earth will be free to live out its miserable span of existence as one of my satellites. And that's how it's going to be.
Po tym, jak już mnie nie będzie, po tym, jak już sobie pójdę, wasza ziemia będzie wolna.
And that's how it's going to be.
I teraz jest coś, co wszystkie te zdania mają ze sobą wspólnego. Wiesz, gdzie mnie będzie można znaleźć, kiedy przyjdę, albo kiedy zmienię zdanie, ale pomimo tego, że zarówno przyjdę, jak i zmienię zdanie jest w przyszłości, to my tu mamy teraźniejszość. To tu nie ma when I will come around. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Usłyszysz mój głos, kiedy głośno krzyknę. Ale pomimo tego, że krzyknę to przyszłość, to tu nie ma when I will shout it, tylko when I shout it. Teraźniejszość. Talk to me before it's too late. Zadzwoń do mnie, zanim będzie za późno. Będzie za późno, a jednak it's too late. Teraźniejszość. No i jeszcze odwrócona sytuacja. After I'm gone, your earth will be free, czyli wasza ziemia będzie wolna po tym, jak już mnie nie będzie, jak już sobie pójdę. Znowu, nie będzie mnie, pójdę sobie, to przyszłość. Ale I'm gone to teraźniejszość. Present simple, present simple, present simple, present simple. Dlaczego? Cóż, nazywamy to future time clauses, czyli potocznie zdania czasu przyszłego, a nieco bardziej precyzyjnie zdania okolicznikowe czasu. No i pomimo dość skomplikowanej nazwy, to tak naprawdę wcale skomplikowane nie jest, bo tak właściwie to wystarczy zapamiętać, że po takich słowach jak when, after, before, as soon as, till albo until, while, by the time nie dajemy czasu przyszłego. Nie używamy przyszłości. Taki rebus wyszedł. When, after, before, hmm, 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 plus skreślone, czyli że nie.
Hmm? No i luz. I tu moglibyśmy skończyć odcinek. Super, fajnie, zapamiętajcie sobie, nie ma po tym przyszłości, nie ma po tym w szczególności will, ale też na przykład to be going to. A więc jeżeli ktoś przyszedł tutaj tylko dlatego, że ma future time clauses na najbliższym sprawdzianie i chciał wiedzieć, jak to poprawnie rozwiązać, to właściwie może wyłączyć.
And that's how it's going to be.
Ale może lepiej nie, posłuchaj jeszcze chwilę, bo spróbuję jednak wyjaśnić, dlaczego tak jest i skąd to się bierze. A najłatwiej mi to będzie zrobić, a jakże, podając jeszcze kilka przykładów. I'll call you as soon as I'm home. Zadzwonię do ciebie, jak tylko będę w domu. I'm not going to say anything until you finish. Nic nie powiem, dopóki nie skończysz. By the time you come back, I'll be long gone. Kiedy wrócisz, do czasu, gdy wrócisz, mnie już dawno nie będzie. No i znowu teraźniejszość, teraźniejszość, teraźniejszość. Chociaż wydaje nam się, że mówimy o przyszłości. A tymczasem cała zabawa w tych zdaniach polega na tym, że to są zdania złożone, składające się z dwóch zdań. Hmm? I'll call you, jedno zdanie, as soon as I'm home, drugie zdanie. Zadzwonię do ciebie, jak tylko będę w domu. I'm not going to say anything, pierwsze zdanie, until you finish, drugie. Nic nie powiem, dopóki nie skończysz. Czy you're gonna hear my voice when I shout it out loud. You're gonna hear my voice, pierwsze zdanie, when I shout it out loud, drugie. I to zdanie przed naszym łącznikiem z listy to tak zwane zdanie główne, natomiast to zdanie, które zaczyna nam się od tego łącznika z listy, to tak zwane zdanie czasu. Na tych książkowych, na podręcznikowych przykładach zazwyczaj jest tak, że najpierw zaczynamy od zdania głównego, a później mamy zdanie czasu, które zaczyna się od tego łącznika z listy. No ale nie zawsze musi tak być. Patrz tu i tu. Można też zacząć od zdania czasu, nie ma żadnego problemu. Ważne, żeby na początku było to. I wszystkie te zdania, które są teraz za mną na tablicy, składają się ze zdania głównego i zdania czasu. Tada! Hmm? Hmm? I można sobie zapamiętać, że zdanie czasu właściwie niczym się nie różni od powiedzenia, nie wiem, w piątek. I'll call you on Friday albo w czerwcu. In June your earth will be free. To jest po prostu określenie, kiedy coś się wydarzy w przyszłości. I teraz to, co się wydarzy w przyszłości, no to jest czas przyszły. Ale to, co nam określa kiedy, to po angielsku jest, stety, niestety, czas teraźniejszy. Oczywiście można też po prostu wkuć, że po tych słowach nie używamy czasu teraźniejszego, ale trochę nuda, nie? A już niemalże na koniec tego odcinka można dodać, że z reguły zdanie czasu to present simple, ale nie zawsze jest to present simple. Najważniejsza zasada to, że musi to być po prostu czas teraźniejszy i na przykład czasu present perfect używamy w pewnym konkretnym celu. Zobaczcie. She will go out as soon as she has done her homework. Ona wyjdzie, jak zrobi pracę domową. I to, co tu podkreślamy dzięki temu present perfect, to to, że jakby dopiero po tym, faktycznie dopiero po tym, jak ona to zrobi, to będzie mogła wyjść. Jest takie jeszcze większe podkreślenie na ten moment. Hmm? Oczywiście można by też spokojnie powiedzieć does, as soon as she does her homework. Ale present perfect też jest możliwy. No i już zupełnie na koniec, na koniec mój ulubiony przykład future time clauses. It's gonna get a lot worse before it gets better, albo z amerykańska better.
I don't know what happens now, Tara. It's gonna get a lot worse before it gets better.
No właśnie, zrobi się dużo gorzej, będzie dużo gorzej, zanim będzie lepiej. Ale w końcu będzie lepiej.
Oh boy, this is gonna get worse before it gets better.
Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i zrobić zdjęcie tablicy, to jest odpowiedni moment, ale jeżeli ktoś jest na to na przykład zbyt leniwy, to zapraszam na Instagrama Rock Your English, gdzie już w tym momencie można znaleźć zdjęcie tablicy zrobione przeze mnie. No i w ogóle zapraszam na Instagrama Rock Your English, bo tam całkiem fajnie jest. Zapraszam też na Facebooka, zapraszam na TikToka, zapraszam też do sekcji komentarzy pod tym filmem, jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo chcecie mi coś, nie wiem, narzucać.
And that's how it's going to be.
Może nie. A jeżeli ktoś jest zainteresowany kursem grupowym ze mną, takim online na żywo, to zapraszam bardzo serdecznie na w w w kropka rock your english kropka p l. No, to na dzisiaj dziękuję już bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Rock Your English!
Oh boy.